Witam Państwa. Zapraszam do udziału w kursie Wprowadzenie do programowania w języku C Sharp. Kurs przeznaczony jest dla osób rozpoczynających swoją przygodę z programowaniem, ale również dla osób programujących w innych językach. Kurs składa się z siedmiu modułów. Pierwszy, wprowadzenie, obejmuje zakres kursu, czym jest platforma dot net, czym jest język C Sharp, krótka charakterystyka, cechy oraz historia języka. Dowiemy się też, czym jest środowisko programistyczne Visual Studio dwa tysiące trzynaście. Opowiemy tutaj, jak pobrać darmową wersję, jak ją zainstalować oraz jak rozpocząć pracę. Przedstawimy też pierwszy projekt Witaj Świecie. Drugi moduł zawiera podstawowe elementy języka C Sharp, a są nimi typy danych, zmienne, operatory, tablice, instrukcje warunkowe, pętle, wszystko to w przykładowym programie. Trzeci moduł to wstęp do programowania obiektowego. Wyjaśni nam jego istotne składowe, jakimi są klasy i obiekty, konstruktory, metody, statyczne pola oraz metody na bazie przykładowego programu. Czwarty moduł to programowanie obiektowe. Wyjaśnia nam takie pojęcia jak dziedziczenie, polimorfizm, klasy abstrakcyjne, interfejsy, klasy zagnieżdżone oraz zdarzenia. Piąty moduł wyjaśni nam, czym są wyjątki i po co ich używać. Dowiemy się też, jak definiować oraz jak używać własne wyjątki. Szósty moduł to praca z plikami. Dowiemy się tutaj, jak zapisywać dane do pliku oraz jak odczytywać dane z pliku. Siódmy moduł to podsumowanie kursu. Przypomnimy sobie, z czego składał się nasz kurs oraz czego się nauczyliśmy. Zapraszam więc do lekcji.